Trzecia wojna światowa może być tuż za rogiem. Podczas gdy większość narodów szykuje się na najgorsze, nieliczne kraje całkowicie uniknęły wojny. Niektóre z nich są wciśnięte między niebezpiecznych sąsiadów supermocarstwa. Inne są tak odległe i górzyste, że nikomu nie chce się ich najeżdżać. Niektóre z nich nie mają armii, a mimo to są bezpieczne. Jak to możliwe? W The Infographics Show przedstawiamy kraje, które nigdy nie uczestniczyły w wojnie. Numer 10. Liechtenstein stał się niepodległy w 1866 roku i nigdy nie uczestniczył w wojnie. Nic dziwnego. Ma 62 mile kwadratowe i 40 tysięcy mieszkańców. To miasto ma połowę wielkości Dublina i mniej mieszkańców niż Burlington w stanie Vermont. Większość krajów nawet nie wie o jego istnieniu. Liechtenstein jako księstwo istnieje od 1719 roku. Leży między Austrią a Szwajcarią. Jednej chociaż zazwyczaj trzymało się na uboczu. Brało udział tylko w jednej wojnie. W pewnym sensie. Jednak tak naprawdę nie zrobiło nic poza powrotem do domu z jednym dodatkowym żołnierzem. Wojna austriacko-pruska z 1866 roku bywa czasem nazywana niemiecką wojną domową. Większość państw europejskich wsparła Austrię, a małe Liechtenstein, widząc to, poczuło duże fear of missing out. Pomyśleli, że w końcu spróbują tego całego wojowania, ale wtedy Liechtenstein był jeszcze mniejszy niż dziś. Więc po całym tym przygotowaniu ich wielki wkład w wysiłek wojenny wyniósł 80 żołnierzy. Przez walkę rozumiemy pilnowanie przełęczy górskiej. Żołnierze rozlokowali się przed przełęczą brennerską na granicy austriacko-włoskiej i tam pozostali. Musieli tylko wypatrywać włoskich żołnierzy, którzy się nie pojawili. Według relacji z tego okresu 80 żołnierzy Liechtensteinu nie brało udziału w wielu akcjach. Spędzali czas na paleniu, piciu wina i podziwianiu widoków, tak jak dziś turyści w Europie. Po 5 tygodniach wojna się skończyła, a Liechtenstein znalazł się po przegranej stronie, ale tak naprawdę nic im się nie stało. Więc wyruszyli z powrotem do domu i wróciło 81 żołnierzy. Zgadza się? 81. Okazało się, że po drodze zabrali ze sobą jeszcze jednego faceta. Relacje różnią się co do tego, czy był Austriakiem, czy Włochem i do dziś nikt nie wie, dlaczego do nich dołączył, ale przynajmniej zyskali przyjaciela. To powiedziawszy, Liechtenstein został w pewnym sensie najechany. Jednej to nie przez jakieś imperium, lecz przez kraj, którego byś się nie spodziewał. Neutralnych Szwajcarów. W ciągu ostatnich 100 lat szwajcarscy żołnierze 6 razy przekroczyli granicę Liechtensteinu. Mimo że zwykle nie było to zamierzone, przekroczenie granicy przez wojsko nadal uznaje się za inwazję. W 1968 roku 5 pocisków spadło na krzesła przed ośrodkiem narciarskim w Liechtensteinie, irytując kelnerów zamykających lokal. W 1976 roku 75 szwajcarskich żołnierzy przez pomyłkę weszło do Liechtensteinu i zatrzymało się na drinka z mieszkańcami, zanim wrócili na właściwą trasę. W 1985 rok pociski przypadkowo wystrzelone do lasu spowodowały pożar. Liechtenstein zażądał odszkodowania. W 1992 i 2007 kolejni szwajcarscy żołnierze zgubili się i trafili do Liechtensteinu. Szwajcarska armia zwykle nie bywa aż tak niekompetentna, co później zobaczysz. Teraz przenieśmy się nad Atlantyk. Numer 9. Islandia nie ma stałej armii od 1869 roku, ponieważ nie wypowiedziała wojny, wielu uważa ją za kraj bez konfliktów. To prawie prawda. Islandia była okupowana przez Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone podczas II wojny światowej. Ale żeby być uczciwym, Islandia sama ich o to poprosiła. Islandia ogłosiła neutralność w II wojnie światowej, ale Hitler nie szanował neutralnych granic. Wielka Brytania w 1940 roku rozmieściła tam wojska, by zapobiec niemieckiej okupacji. W 1941 roku Islandia poprosiła Stany Zjednoczone, żeby również zajęły wyspę. W zamian zaoferowali Amerykanom pewne umowy handlowe. Islandia przeszła również wojny dorszowe z Wielką Brytanią, które były równie absurdalne, jak się wydaje. Jeszcze bardziej absurdalne jest, że Islandia, kraj bez armii i z 392 tysiącami mieszkańców, pokonała dawną imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, Wielką Brytanię. Wojny dorszowe to była seria konfliktów o prawa do połowów w latach 1958-1976. Wszystko zaczęło się, gdy Islandia poszerzyła wody przybrzeżne z 3 do 4 mil morskich. Wielka Brytania, zirytowana zakazem połowów w wodach Islandii, odpowiedziała zakazem zawijania islandzkich statków do brytyjskich portów. Islandia poszła o krok dalej, rozszerzając swoje prawa połowowe do 12 mil morskich od linii brzegowej i tak rozpoczął się jeden z najbardziej absurdalnych konfliktów na świecie. Poza kilkoma taranowaniami statków konflikt nie eskalował. Cóż, poza tym, że Islandia w pewnym momencie zerwała wszelkie stosunki dyplomatyczne z Wielką Brytanią, wiele krajów europejskich uważało, że Islandia zachowuje się nierozsądnie. Nalegały na jej ustąpienie, lecz Islandia, silnie zależna od rybołówstwa, nie zamierzała tego zrobić. Tak więc cztery konflikty przyszły i odeszły, a Islandia za każdym razem stawiała na swoim i odmawiała ustępstw. Przywódcy kraju przypomnieli o umowie obronnej z 1951 roku ze Stanami Zjednoczonymi, gotowi ją użyć w razie eskalacji sytuacji. Umowa pozwalała Stanom Zjednoczonym zakładać bazy na Islandii w zamian za ochronę wyspy. Dzięki uporowi Islandii społeczność międzynarodowa i Wielka Brytania ustąpiły, kończąc wojny dorszowe. Od tego czasu Islandia walczy tylko z instagramerami zalewającymi jej wybrzeża. Podczas wojen dorszowych Mimo dramatu zginęła tylko jedna osoba. W 1973 roku Halldór Hallfreðsson naprawiał kadłub kutra patrolowego uszkodzonego przez brytyjską fregatę, kiedy został przypadkowo porażony prądem. Islandia zwykle była spokojna, z wyjątkiem erupcji lokalnych wulkanów. Geografia kraju może pomóc w utrzymaniu pokoju. Numer 8. Bhutan dziś wydaje się spokojny i niepozorny, z silną buddyjską tradycją religijną. Posiada wskaźnik szczęścia narodowego brutto, za pomocą którego mierzy dobrostan ludzi. Wydaje się być jak nauczyciel jogi wśród krajów, ale nie zawsze tak było. Bhutan był w rzeczywistości najeżdżany przez Tybet. Tybet kilkakrotnie próbował najechać Bhutan w XVII wieku po jego założeniu, w 1616 roku. Wszystkie próby kończyły się niepowodzeniem. Ostatni konflikt to wojna Doarów w latach 1864-1865. Bhutan przeprowadzał rajdy za granicę. Brytania, mając imperialistyczne tendencje, wykorzystała te rajdy jako pretekst do wojny. Bhutan utracił 1/5 terytorium, lecz obecnie jest najspokojniejszym krajem Azji Południowej. Czemu niewielu próbowało inwazji? Cóż, to kraj śródlądowy, bez większych zasobów, położony wysoko w Himalajach. Ten łańcuch górski, który czasem zabija ludzi? Tak, ten. Średnia wysokość kraju wynosi niemal 3300 metrów MPM. To będzie motyw przewodni. Mały, górzysty kraj bez zasobów może uniknąć większości wojen, jeśli tego chce. Bhutan stał się bardzo biegły w dyplomacji. Ty też byś się tego nauczył, gdybyś był wciśnięty pomiędzy Chiny a Indią. Bhutan historycznie był bliżej Indii. W 1949 Bhutan zgodził się, by Indie prowadziły jego politykę zagraniczną. Porozumienie zakładało, że Bhutan będzie polegał na Indiach w sprawach ochrony. Traktat renegocjowano w 2007 roku, zapewniając Bhutanowi autonomię w polityce zagranicznej. Kraje nadal ściśle współpracują. Bhutan polega na Indiach w szkoleniu wojskowym, sprzęcie i ochronie. Ochrona przed kim? Chinami. Chociaż Bhutan był w odległej przeszłości najeżdżany przez Tybet, Pekin nie do końca kieruje się zasadą wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Ale Bhutan nie siedzi bezczynnie i nie liczy tylko na to, że Indie go uratują. Aktywnie działa, aby stosunki z Chinami nie wymknęły się spod kontroli. Dlatego uznaje politykę jednych Chin, czyli że Tybet i Tajwan należą do Chin, i zwykle nie komentuje, gdy sytuacja się zaostrza. Tak właśnie było podczas kryzysu w Doklam w 2017 roku. Większość krajów Azji dołączyła do chińskiej inicjatywy Pasa i Szlaku, z wyjątkiem Bhutanu i Indii. Kiedy chińscy inżynierowie zaczęli budować drogę na płaskowyżu Doklam, do którego roszczenia mają zarówno Chiny, jak i Bhutan, sytuacja szybko stała się napięta. Bhutan poradził sobie z tym typowo taktownie. Poinformowali Indie o niespodziewanym pojawieniu się Chin.
po czym indyjskie wojska zablokowały chińskie ekipy. Jednej tak po prostu Bhutan uniknął kolejnej potencjalnej wojny, pozwalając dwóm regionalnym gigantom rozstrzygnąć spór między sobą, podczas gdy sam pozostał poza konfliktem. Bhutan nie jest jedynym krajem osiągającym pokój dyplomatycznie. Kolejny przykład to następny kraj z naszej listy. Numer 7. San Marino, położone we Włoszech, uważa się za najstarszą republikę świata, założoną w 301 roku. 17 wieków pokoju to imponujący wynik. San Marino uniknęło konfliktów dzięki szczęściu, co wydaje się niemal cudem. Nawet Napoleon zrezygnował z inwazji i zasugerował, by dać tej małej republice część zdobytych ziem. Ale San Marino, uznając całą tę wojnę za zbyt wielki kłopot, grzecznie odmówiło. W podziękowaniu Napoleon podarował temu państwu siano i zwolnił je z podatków. Dlaczego tak bardzo lubił San Marino? Sprowadza się to do tego, że Napoleon naprawdę polubił człowieka u władzy, regenta San Marino o imieniu Antonio Onofri. Przywódcy San Marino wyróżniają się dyplomacją, co sprzyja krajowi pragnącemu unikać wojen. Onofri łatwo zaprzyjaźnił się z Napoleonem. Onofri był już przyjacielem papieża Leona XII i liderów większości głównych krajów Europy. Onofri, a więc i San Marino, był najsympatyczniejszy na imprezie i miał dar słowa. Nikomu nie przeszkadzał, był uprzejmy i zajmował się własnymi sprawami, a w zamian nikt mu nie przeszkadzał. Po wojnach napoleońskich Włochy przeszły przemianę i zjednoczenie. Jeśli kiedykolwiek był czas, kiedy San Marino powinno zostać wciągnięte w konflikt lub najechane, to właśnie wtedy. Wszystkie włoskie państwa były łączone pod wodzą Giuseppe Garibaldiego, a San Marino znalazło się dokładnie w samym środku nowego państwa włoskiego. W 1849 roku Garibaldi, otoczony przez Austriaków, schronił się w San Marino. Mały naród chciał pomóc, ale wiedział też, że ta przysługa może się później przydać. Dlatego pomogli mu się ukryć. Po utworzeniu Królestwa Włoch przez Garibaldiego, nowy przywódca zawsze pamiętał, co San Marino dla niego zrobiło. Uznawał ich suwerenność i pozwolił San Marino podążać własną drogą. Naród ponownie utrzymał swój status wolny od konfliktów, będąc tym dobrym, czyli San Marino. Nawet podczas II wojny światowej, gdy kraj otoczyły faszystowskie państwa i trwały walki, San Marino pozostało neutralne. Jak więc to małe państwo często unika konfliktów? Klucz tkwi w jego małości. San Marino ma powierzchnię zaledwie 23,6 mil kwadratowych, co czyni je mniejszym niż Waszyngton. Dystrykt Kolumbii San Marino to w zasadzie twierdza na górze. Zaledwie 17% jego ziemi nadaje się do uprawy, a kraj nie ma cennych surowców, ropy, gazu ani minerałów, które mogłyby przyciągnąć najeźdźców. Na dodatek jest całkowicie otoczone przez Włochy. Nie przebiegają tędy międzynarodowe szlaki handlowe, a kontrola nad San Marino umożliwia tylko przejście z Włoch do Włoch. Ten mały kraj ma chyba drugie najlepsze uzasadnienie, by twierdzić, że nigdy nie uczestniczył w wojnie.
Ale kto jest pierwszy, zobaczysz później. Tymczasem jest kraj bardziej znany niż San Marino, z zachowania pokoju, który jednak może nie być aż tak wolny od konfliktu. Numer 6. Jak na neutralną Szwajcarię, kraj ten wyjątkowo lubi pistolety. Ma jeden z najwyższych na świecie wskaźników posiadania broni, 28 sztuk na 100 obywateli. W Szwajcarii jest od 2 do 3 milionów sztuk broni, co stawia ją za Stany Zjednoczone Ameryki i Jemenem. Wysokie posiadanie broni w Szwajcarii wynika z braku zawodowej armii. Zamiast tego powołuje mężczyzn do służby wojskowej, gdy tylko osiągną wiek 18 lat. Szkolenie musi być ukończone przed 25 rokiem życia, ale termin wybierają sami. Kobiety mogą wstąpić do wojska, lecz nie są powoływane przymusowo. Po szkoleniu żołnierze wracają do codziennego życia i pracy. Ale chodzi o to, że mogą zostać wezwani z powrotem do służby w każdej chwili. Szwajcaria może więc nie mieć stałej armii, ale posiada bardzo dobrze wyszkoloną armię obywatelsko-żołnierską, która nie była wzywana od wieków. Szwajcaria uczestniczyła w wielu wojnach, zanim stała się najbardziej neutralnym krajem świata. Ostatnia zakończyła się w 1815 roku. W 1798 roku rewolucyjne wojska francuskie najechały Szwajcarię, tworząc scentralizowaną Republikę Helwecką. To z kolei spowodowało, że Austriacy i Rosjanie odpowiedzieli, również najeżdżając Szwajcarię. Biedna Szwajcaria została uwikłana w ten konflikt. Po ponad dekadzie walk wszyscy byli wyczerpani i chcieli wrócić do domu. Na Kongresie Wiedeńskim Szwajcaria została uznana za trwale neutralną, co zaproponowano już w Traktacie Westfalskim z 1648 roku. To nie był wyłącznie pomysł Szwajcarii. Wszystkie główne europejskie mocarstwa się zgodziły. Dlaczego? Szwajcaria leży dokładnie pośrodku grupy europejskich krajów, które lubią do siebie strzelać. Francja, Austria oraz ówczesne rozdrobnione państwa Włoch i Niemiec, wszyscy dostrzegli to samo. Szwajcaria leżała centralnie, idealna jako baza do inwazji na każdego ze swoich silnych sąsiadów. Szwajcarzy nie byli bezbronni ani zależni od innych. Alpy szwajcarskie skutecznie utrudniały inwazję. Chociaż Francji się to udało, wcale nie było to łatwe. A dziś fakt, że każdy obywatel jest przeszkolony wojskowo, również komplikuje ewentualną inwazję. W 1847 roku trwała krótka wojna Sonderbund, lecz później nic podobnego już się nie zdarzyło. Neutralność Szwajcarii dotyczy nie tylko polityki zagranicznej, ale też jedności kraju. Szwajcaria przypomina raczej koalicję kantonów i wydajnych ludzi niż jeden naród. Ponieważ obok siebie żyją grupy mówiące po francusku, niemiecku i włosku. Neutralność daje im wspólną politykę zagraniczną.
Chroni to przed wewnętrznymi konfliktami, które mogłyby podzielić społeczeństwo na zwolenników i przeciwników wojny. Szwajcaria słynęła z neutralności w II wojnie światowej, współpracując z Osią i aliantami, ale ta neutralność miała swoją cenę dla jej reputacji. Kraj ten zasłynął jako centrum bankowe nazistowskiego złota, nie dociekając jego pochodzenia. Szwajcaria kupiła złoto za około 1,7 miliardów dolarów, więc jej reputacja nie była całkiem niezasłużona. Czy to prawda, że kraje nie atakują Szwajcarii, bo światowi przywódcy i bogaci trzymają tam swoje pieniądze? W 2024 roku szwajcarskie banki prywatne zarządzały aktywami wartymi ok. 4,24 BLN dolarów, to prawie tyle, ile cała gospodarka Japonii, czwartej na świecie. Wyciągnij wnioski. Nasz kolejny bogaty kraj radzi sobie dobrze. Numer 5. Andora, leżąca w górach między Francją a Hiszpanią, przez wieki unikała wojen, choć otaczały ją dwa walczące mocarstwa. Księstwo Andory powstało w 1278 roku, choć wcześniej istniało w innych formach. Nikt nie chciał go najeżdżać. Jest mała. Trudne położenie w Pirenejach uczyniło ją popularnym szlakiem przemytniczym między Francją a Hiszpanią. Średnia wysokość kraju to ok. 2000 metrów NPM, a zasobów naturalnych jest tam niemal brak. Więc po co komu to miejsce? Andorczycy i tak należą do najbogatszych krajów świata. Dochód na mieszkańca w 2025 rok przekroczy 69 tysięcy dolarów. Parytet siły nabywczej, głównie dzięki handlowi i bankowości. Podczas jednej wojny światowej donoszono, że Andora wypowiedziała wojnę Niemcom, ale było to raczej symboliczne, bo Andora tak naprawdę nie wysłała nikogo do walki. W końcu nie mają armii. Praktycznie w ogóle nie uczestniczyli w konflikcie, który niszczył resztę Europy. W rzeczywistości byli tak poza wszystkim, że kiedy w 1919 roku podpisano traktat wersalski oficjalnie kończący wojnę, całkowicie zapomniano o Andorze. Podobnie jak sama Andora, najwyraźniej. Nie ogłosili pokoju z Niemcami aż do 1958 roku. Zgadza się. Przeszli przez erę jazzu, wzrost faszyzmu w Europie, pozwolili na kolejną wojnę światową i z daleka obserwowali wojnę koreańską, zanim stwierdzili: hej, może powinniśmy zakończyć walkę z Niemcami, w której nigdy nie uczestniczyli. Oprócz braku surowców i wysokiego położenia, co jeszcze chroni Andorę przed inwazją? Odpowiedzią są traktaty z sąsiednią Hiszpanią i Francją. Jednym z nich jest traktat o dobrym sąsiedztwie, przyjaźni i współpracy z 1993 roku. Andorczycy są również bardzo chętni do walki. Narodowy Światowy Sondaż Wartości wykazał, że 57,5% Andorczyków, czyli około 47 tysięcy osób, byłoby gotowych bronić swojego kraju z bronią w ręku.
Niektóre kraje mimo braku udziału w wojnie nadal mają ruchy separatystyczne dążące do niepodległości. Numer 4. Większość odległych wysp Pacyfiku brała udział w wojnach. Wyjątkiem było Vanuatu. Jednej w pewnym sensie tak było, ale prawda jest bardziej skomplikowana. Vanuatu służyło aliantom jako baza wojskowa w II wojnie światowej. Na wyspie wciąż widać pozostałości baz morskich, lotniczych i porzucony sprzęt. Ale samo Vanuatu nigdy nie wysłało swoich ludzi na wojnę, chociaż niektórzy z nich pracowali w korpusie roboczym, który zapewniał wsparcie logistyczne wokół bazy. Jedynym przypadkiem zaangażowania Vanuatu w konflikt po tym okresie były tak zwane wojny kokosowe w 1980 roku. Krótki, 12-tygodniowy ruch niepodległościowy, a nie prawdziwa wojna. Aby pojąć wojny kokosowe, trzeba najpierw wiedzieć, jak rządzono Vanuatu. Od 1906 do 1980 roku było wspólnie zarządzane przez Wielką Brytanię i Francję. W lipcu 1980 kraj szykował się do niepodległości. Jimmy Stevens kierował ruchem na rzecz autonomii i powrotu do tradycyjnych zwyczajów. Jego celem była pełna niepodległość wyspy Espiritu Santo w Vanuatu, wspierana przez Francuzów i amerykańskie grupy libertariańskie. Poszedł dalej i proklamował Espiritu Santo niepodległą republiką Wemerana. Brytyjczycy odpowiedzieli kontratakiem, a przyszły niepodległy gubernator Vanuatu poprosił Papuę Nową Gwineę o pomoc. Konflikt mógł stać się międzynarodowym bałaganem. Kilka tygodni po wybuchu konfliktu śmierć syna Stefana skłoniła go do natychmiastowego zakończenia wojny. Ofiar było niewiele, 4 zabitych, 12 rannych według niektórych źródeł. Skąd nazwa wojna kokosowa? Zwolennicy Stefana blokowali drogi kokosami, wykorzystując dostępne środki. Był to wewnętrzny konflikt mimo międzynarodowych gróźb interwencji, dlatego niektórzy twierdzą, że Vanuatu nie brało udziału w wojnie. Jednej mamy nadzieję, że tak pozostanie, bo następny spokojny kraj na tej liście zaczyna się martwić o zamiary swoich sąsiadów. Numer 3. Kostaryka, kolejny kraj bez stałej armii, jest znana z plaż i lasów deszczowych, a także jako miejsce przyjazdu duchowych, ludzi z zachodu i eksportu tatuaży Pura Vida. Kostaryka zniosła swoją armię już w 1949 roku, po 44-dniowej wojnie domowej i 18 miesiącach rządów wojskowych. Przywódca, który wprowadził rządy wojskowe, nakazał rozwiązanie armii, co nietypowe przy przejęciu władzy przez wojsko, ale sytuacja nie była jednoznaczna. Cofnijmy się i zobaczmy, co się stało. W latach 1940-1948 prezydent Rafael Calderón Guardia wprowadził szereg reform społecznych. Były bardzo popularne w jednych grupach, a niepopularne w innych. Ale w lutym 1948 roku przegrał reelekcję. Gwardia nie potrafiła przegrywać, więc kazała kongresowi unieważnić porażkę i dalej rządziła jak wcześniej. Jednak José Figueres Ferrer, plantator kawy i faktyczny zwycięzca wyborów, nie zamierzał łatwo się poddać. Zorganizował Armię Wyzwolenia Narodowego i rozpoczął wojnę przeciwko siłom rządowym, by odzyskać należne mu miejsce jako przywódca Kostaryki. A potem przez półtora roku kierował tymczasową juntą, żeby móc wprowadzić wszystkie reformy, których pragnął. Więc oczywiście Ferrer miał zamiar cofnąć wiele z tego, co zrobił Gwardia, prawda? Otóż nie. Ku zaskoczeniu wielu Ferrer jeszcze bardziej zreformował gwardię. Upaństwowił banki i towarzystwa ubezpieczeniowe. Nadał prawa wyborcze kobietom i obywatelstwo Kostarykanom pochodzenia afrykańskiego. Gdy przestał rozwijać Kostarykę, uznał, że lepiej przeznaczyć pieniądze na edukację i opiekę zdrowotną niż na stałą armię. Myślał długoterminowo i praktycznie, inaczej niż większość polityków. Silna, dobrze finansowana armia może zagrozić przyszłym demokratycznym rządom, jak pokazały wcześniejsze zamachy stanu. 1 grudnia 1948 roku Freire ogłosił w przemówieniu natychmiastowe zniesienie wojska. To musiało być popularne, ponieważ Ferrer został wybrany prezydentem jeszcze dwa razy. Od 1953 do 1958 roku oraz od 1970 do 1974 roku. Od tamtej pory Kostaryka skupia się na turystyce, surfingu, uprawie kawy i trzymaniu się z dala od konfliktów. To nie oznacza, że Kostaryka jest bezbronna. W 1947 roku podpisała międzyamerykański traktat wzajemnej pomocy, zobowiązujący członków do wzajemnej pomocy w razie ataku. A to obejmuje kraj z najsilniejszą armią na świecie, Stany Zjednoczone. Kto jednak chciałby zaczynać walkę z Kostaryką? Cóż, jej sąsiad Nikaragua od lat drażni Kostarykę. W 2010 roku wybuchł drobny konflikt między tymi krajami, nazwany wojną map Google. Nikaragua wysłała wojska na granicę rzeki San Juan, by rozpocząć pogłębianie. Był tylko jeden problem. Terytorium to faktycznie należało do Kostaryki. Jednak Nikaragua myślała, że to ich teren, ponieważ cóż, Google Maps błędnie go oznaczyło. Nieporozumienie zostało ostatecznie rozwiązane, ale było to tylko jedno z wielu zdarzeń, które sprawiły, że Kostaryka miała dość swojego sąsiada. Represyjny, autorytarny reżim Nikaragui sprawił również, że setki tysięcy ludzi szukało schronienia po drugiej stronie granicy. To obciąża nie tylko zasoby Kostaryki, ale także jej relacje z sąsiadem. Mam nadzieję, że Kostaryka pozostanie wolna od konfliktów. Może byłoby to łatwiejsze bez sąsiadów. Numer 2. Ta pozycja jest dyskusyjna, bo Francja i Wielka Brytania rywalizowały o kontrolę nad Mauritiusem, a sam Mauritius spokojnie egzystuje. Francuzi rządzili wyspą od 1715 roku, wykorzystując ją jako bazę morską na Oceanie Indyjskim. Ponieważ Wielka Brytania kontrolowała Indię, nie chciała, by jej arcywróg miał tam bazę, zwłaszcza po wybuchu wojen napoleońskich. W 1810 roku obie potęgi rozpoczęły wojnę o wyspę, by rozstrzygnąć, kto ją przejmie. Samodzielne rządy na Mauritiusem były wykluczone. Po wielkiej bitwie morskiej Brytyjczycy wylądowali na wyspie i pokonali Francuzów raz na zawsze. Wyspa z milionową populacją i rozwijającą się gospodarką radzi sobie dobrze od niepodległości w 1968 roku. Tak dobrze, że nigdy nie zawracała sobie głowy tworzeniem własnej armii. Kraj wydaje tylko 0,3% swojego produkt krajowy brutto na obronność, głównie na policję i straż przybrzeżną. Może po dekadach obserwowania, jak Francuzi i Brytyjczycy walczą o ten region, a Wielka Brytania używała go jako lotniska podczas II wojny światowej, Mauritius miał już dość. Jak dziś Mauritius się chroni? Cóż, biorąc pod uwagę, że znajduje się około 500 mil na wschód od Madagaskaru, pośrodku Oceanu Indyjskiego, nie miał zbyt wielu powodów do zmartwień w swoim najbliższym sąsiedztwie. Ma też bliskie relacje z innymi krajami, co pozwala mu spać spokojnie. Mauritius otrzymuje szkolenia antyterrorystyczne od Stanów Zjednoczonych, a jego Straż Przybrzeżna ma specjalne relacje z indyjską marynarką wojenną. To nie znaczy, że Mauritius był bez problemów. W 1968 roku w kraju doszło do krótkotrwałych zamieszek etnicznych między Kreolami a Indo-Maurytyjczykami. W 1999 roku po śmierci kreolskiego piosenkarza Kai w areszcie policji zamieszki trwały 4 dni. Na koniec kraj od dawna ma spór z Wielką Brytanią o przynależność wysp Chagos. To jednak drobiazgi w porównaniu z sytuacją w większości krajów. Szkoła Klimatyczna Uniwersytetu Columbia zbadała, dlaczego Mauritius jest tak spokojny. Doszli do wniosku, że kraj ten kładzie nacisk na łączenie podziałów religijnych i kulturowych, a normy kulturowe zachęcają do unikania konfrontacji. To całkowite przeciwieństwo polityki Nowego Jorku. To, że rząd jest demokratyczny i oferuje silną sieć socjalną, zapewne też pomaga. W 2020 roku Instytut Ekonomii i Pokoju uznał sytuację na świecie za przerażającą, a Mauritius był jednym z 4 krajów wolnych od konfliktów wewnętrznych i międzynarodowych. To najwyżej sklasyfikowany afrykański kraj w globalnym indeksie pokoju i zajmuje bardzo wysoką pozycję w indeksie pozytywnego pokoju. Dobra robota, Mauritiusie. Zarezerwuj miejsce na kolejne lata. Co prowadzi nas do najspokojniejszego kraju na świecie, tego, który według każdej definicji nie brał udziału w żadnej wojnie. Po pierwsze, biorąc pod uwagę, że cały Watykan ma populację nieco ponad 800 osób, a większość z nich należy do Kościoła katolickiego, czy w ogóle ma armię, której mógłby użyć? W pewnym sensie tak. Najmniejsze państwo na świecie jest chronione przez Gwardię Szwajcarską. Dla prawdziwych katolików ma też boską ochronę. Gwardia Szwajcarska liczy 135 oficerów i żołnierzy, którzy strzegą papieża i mieszkańców Watykanu. Muszą być wolnymi mężczyznami, katolikami, obywatelami Szwajcarii w wieku 19-30 lat i mieć min 173 cm wzrostu, co przypomina wymagania randkowe szwajcarskich katoliczek. Muszą przejść badania lekarskie, ukończyć szkołę rekrutów armii szwajcarskiej i zobowiązać się do 26 miesięcy służby Następnie odbywają dodatkowe 2 miesiące szkolenia podstawowego z zakresu gaszenia pożarów, strzelectwa i samoobrony, a także uczestniczą w zajęciach dotyczących samego Watykanu oraz języka włoskiego. Gwardia szwajcarska faktycznie użyta była ostatnio 6 maja 1527 roku. Minęło trochę czasu. Podczas splądrowania Rzymu 147 zginęło, chroniąc papieża Klemensa VII II. Mieli przeciw sobie 20 tysięcy żołnierzy Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Gwardia szwajcarska opóźniła wojska, umożliwiając papieżowi ucieczkę z kilkoma strażnikami, zanim został schwytany. Po 6 miesiącach go uwolniono, lecz gwardziści szwajcarscy, którzy mu towarzyszyli, zginęli. Watykan nie opiera ochrony przed zagranicznymi agresorami na Gwardii Szwajcarskiej. Od 1929 roku pakty laterańskie uznały go za suwerenne państwo. Włochy również jasno dały do zrozumienia, że każdy atak na Watykan byłby traktowany jako bezpośredni atak na Włochy, a ponieważ Włochy są również częścią NATO, to byłby także atak na NATO. A to nawet nie licząc 1,4 miliarda katolików na całym świecie. Każdy kraj atakujący Watykan od razu naraziłby się na ich gniew i wyrzuty sumienia. Nikt nie chce, by ponad 1/6 świata była na niego zła. Poza tym to pech najeżdżać kraj księży. Niezależnie od tego, czy wierzysz w piekło, po co ryzykować, prawda? Spośród wszystkich krajów na liście Watykan najlepiej zasługuje na miano państwa, które nigdy nie brało udziału w wojnie. Niektórym krajom udało się trzymać z dala od każdej wojny, podczas gdy inne są tak ufortyfikowane, że żadna armia nie jest w stanie ich tknąć. Obejrzyj film o krajach, których nie da się najechać, aby zobaczyć, które państwa nikt nie chce zaatakować, albo kliknij w ten film zamiast tego.